Yo, cześć, siemanko, z tej strony Cyborg. Mm, witam was na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie, jak przystało na nas, w Brawl Stars Duo Showdown. Yy, Dzisiaj sobie zagramy. Mm, dawno filmiku nie było, wiem, byłem chory, przepraszam was za to. Miał być opening, też was za to przepraszam, nie było. Otworzyłem i nie nagrało się. Yy, otworzyłem dziewięćdziesiąt osiem Brawl Boxów i piętnaście tych big bo-, mega boxów, big boxów, przepraszam, dwa mega boxy i wypadło mi, yy, wypadł mi, co mi wypadło? Rosa mi wypadła, wbiłem na siedemnasty poziom i wypadła mi tylko tyle. Jedna postać, a otworzyłem ponad sto bo-, y, boxów ogólnie. No lipa trochę straszna. No to dobra, lecimy. Yy, właśnie patrzcie, mi spadł puch. Niedługo mega, bo-, nie, mega skrzyneczka, mega box, wolę mówić. No i będzie się działo. Dobra. Zagramy sobie tym razem. Yy, nie gram na moim koncie czasu, to zagramy Rosą Solo Showdown. Potem przejdziemy do jakiegoś innego trybu. Yy, pewnie już wiecie, jak się się obsługuje, bo była w przecenie za, za dziewiętnaście yy, golda, yy, przepraszam, yy, gemów. Ja nie, nie kupowałem, bo wiedziałem, że za tyle skrzynek zdropnę rera. Yy, kurna, trzysta H P zostało. U żółtej, teraz po niej. Powi-, o, no wiem, że po niej. E? Powinno być po niej. Czy będzie? Tak, będzie. Po... Znaczy, dobra. E, siedem minus siedem, no jest to straszne to spadanie puch, bo y, ta mapa nie jest na nią, ale chciałem wam pokazać, jak się nią mniej więcej gra, tak, żebyście wiedzieli. Na pewno już wiecie, bo już graliście nią, ale mm, pokazać ja nie grałem, jak nią grałem. Mam siedemnasty poziom, e, miałem prawie... No i widzicie wszędzie Rosa. Żeby zmarnowała, zmarnowała. I teraz w nią wbiję. O, oddała mi boksy. E, dzięki. Dobra. Sobie tutaj boksa wezmę tego. No jeszcze na czyszczenie ten. O, szelka tam będzie się zaraz pruła. Boję się, że wiedziałem, że ktoś na środku musi być.
Kurde, no i we dwójkę. A, oni nie mają soja. Myślałem, że mają soja, no i tak mi we dwójkę na mnie lecą. No to nie gram już, wiecie jak mniej więcej się gra, bo nie bardzo długo, e, od długiego czasu bardzo, bardzo e, tracę. Nie wiem sam dlaczego. E, no zagramy sobie teraz solo, duo, przepraszam, mieliśmy grać duo. To zagramy sobie El Primo. E, no to lecimy. Byłem chory. Ja po egzaminach już gimnazjalnych, bo tak, chodzę do trzeciej gimnazjum. Eee, było nawet spoko. Najgorzej to chyba tak mi się wydaje, że poszedł mi angielski. Ale to tam. No tutaj tam Crow, on będzie pikował. Tak jakby. Więc też będzie trudno. Ja odejdę od tej Tary, bo ona chce walczyć, a ja zbytnio nie chcę walczyć z dwoma power cube'ami. Power cube'ami, nie? Power cube. No tutaj zaraz skrzynka się pojawi. Dobra. Biorę bydlaka. Jeszcze pięć drużyn. Ty, to to leci. O, Tara użyła ulta na... Dobrze, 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 dobrze. Lecimy, lecimy, nie śpimy, nie śpimy. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie dostanę. Wiedziałem, że dostanę. Dobra, Tara się odrodziła. U nich jeszcze nie. Tam jest ktoś w krzakach, widziałem, widziałem, że ktoś tam wbija w krzaki. Więc wiem. Przydałby się, żeby on wychylił się, ale... Czy tutaj? Przepraszam. Znowu Tara idzie atakować zero power cube. Na power cube w ten... O, ja mam trzy. Oni mają zero. Czy jakby sobie chcieli? Mogą sobie chcieć? Nie chcę sobie. Ale już ich tam Tara usadziona. Pogromca. Tara, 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 Tara. No mamy. Mamy power cube'a. Teraz pójdę. Very good. Mamy. O nie, o nie, o nie, dobrze, dobrze. Ach, kurde, użył ulta. piętnaście power cube'ów mieli. Zero. No jeszcze jedną zagramy.
Była, znaczy, yy, dobra, nie będę się wypowiadał na ten temat, bo długo nie, nie nagrywałem, nic z Rosą nie nagrywałem, więc tym bardziej nie będę się nagrywał, nie pogrążał, bo miałem powiedzieć, że jest ba-, ten, yy, dostałem nerfa, ale to, yy, no, nie grałem w tym czas. O, tutaj ta skrzyneczka rozwalona, tutaj też trzy, cztery power cube, tam jeszcze piąta skrzyneczka widziałem. Podejdziemy, gramy z Rosą ogólnie, no to spoko. We dwójkę mamy podobne ataki, jeszcze lepiej, nie? Hehehe. Lecimy. Na dwadzieścia pa-, na dwadzieścia subów na moim kanale, y, będzie konkursik na, y, dwadzieścia złotych Paysafe Carda. Wiem, że to mu nic za to nie kupicie, ale dołożyć troszkę i macie... Y... Albo nie, na dwadzieścia subów dam trzydzieści złotych Paysafe Carda. Będziecie mogli kupić sobie jak najbardziej. Y, jak najbardziej będziecie mogli sobie kupić y, boksika. Że tak ujmę, tak? Boksa? Dobrze się mówi? Dobrze. Kurde, widzicie ta szelka? A, miała jeszcze do tego ulta, no. Lecimy, nie? I nie wiem, dlaczego co to nasza właśnie y, ta. Teraz dostaję za dwa tylko się. Dwa tylko się, nie? Piąte miejsce, no. Straszne sojusze tutaj są, powiem wam. Nie gramy tym. Ostatnia rundeczka. Pikniemy sobie, przepraszam. Brokiem. Brok jest is good. Lecimy. Gramy, gramy, gramy. Dropnęło nam e, tą Nitę. Niezbyt jestem zadowolony, bo dlatego, że nie przypadam za Nitą ja sam. A szczególnie jak gram z Nitą, tym bardziej przeciwko i z nią. Ale taka, o, bang, mamy. O, aj, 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 aj. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Wait. A myślałem, że to oberwie. Halo? Czego on nie oberwał? Teraz oberwał. <laughs> Hehe. Nita, nie, na, nie. Nie narażaj się, brakuje mi cię. Bang, dobrze. Aj, padnie. Nie, nie pufła. Jaki farcik, oja, oja, ale za to moja Nita. A ja bym go w sumie mógł łatwo porobić. Dobra, nie będę się z nią bił. Ale o, dostała. On też dostał.
Oj. Mam ulta. Puściłbym go, ale nie puszczę go, no bo... Dlatego, że teraz nie ma takiej potrzeby zbytnio puszczać tego ulta. Teraz go puszczę. Więc zwaliłem. No dobra, nie było tematu. Teraz się... O, mamy siedem power cube'ów, a no pięć. To ładnie, tak powiem. Poza mamy. Kurde. Myślałem, że już tam padnie, dlatego takie skupienie byłem. Czy ten. O nie, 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 ja nie chcę walczyć, ja nie chcę walczyć, przepraszam, bo rozwalę tam. <laughs> Easy. Ja nie rozwalony. Bang! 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 Nita leć. O nie. Ja ginę. A, wygraliśmy. No to na sam koniec idealnie. Idealnie. Na sam koniec wygraliśmy. Nie wiedziałem, że tam... Myślałem, że jeszcze trzy drużyny zostały. No to tak jak mówię, na dwadzieścia subskrypcji dost-, dost-, będzie losowanie na trzydzieści, do trzydziestu złotych Paysafe Karta. Za trzydzieści kupicie. Za trzydzieści złotych osiemdziesiąt megaboxa, czyli no to tak dobrze mówiłem. No i chyba mam nadzieję, że fajny event taki na dwadzieścia subów, a potem będzie jeszcze więcej tych losowań, ale to już yy, w przyszłości dla sto subów, na tysiąc, dziesięć tysięcy, sto tysięcy, milion. <laughs> No to tak, żegnam się z wami, a czekajcie, czekajcie, jeszcze nie żegnam się. Społeczność. Kto by chciał, jestem na, w tej chwili w Borcio Hub, na, tego, z kanału Borcio w klanie, ale kto by chciał, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli własny, żebym stworzył klan. Wymyślić do tego nazwę. My, wy, wy wymyślacie nazwę do tego, żeby była fajna i żeby wam się podobała i także żeby mi się podobała. Zostawcie subskrypcję na tym kanale, bo mamy mało, a przydałoby się mieć trochę więcej. Ale patrzę i nie ma Borcio. Chyba odszedł, albo nie, dobra, nie, dobra, mniejsza to. Zostawcie łapkę w górę na tym kanale dla zasięgów. Zostawcie yy, subskrypcję. Dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Do, do usłyszenia. Hej!